Dzień dobry kochani, witam Was w kolejnym odcinku na moim kanale. Tym razem będzie to book haul, ale book haul po angielsku. I tym razem będzie to book haul podzielony na dwie części. Będzie to book haul książek nowych, które zamawiałam na Amazonie, i book haul książek używanych, bo w Anglii jest super sprawa, bo książki używane można kupować w charity shopach. Charity shopy to są takie nasze lumpeksy. To są nasze lumpeksy, gdzie tak naprawdę ludzie mogą przynosić swoje używane rzeczy, rzeczy, których nie chcą, e, i w ten sposób wspierać e, przeróżne akcje charytatywne. I między innymi można też oddawać swoje książki, gdzie właśnie inni mogą je kupować za grosze, bo te książki można kupować, e, wiecie, za, za funta, za półtora, za dwa. Dzisiaj chciałabym Wam opowiedzieć o moich łowach, co ostatnio udało mi się zdobyć. Także proszę, zostańcie ze mną. Zacznę od tych książek z Amazona, ale nie są to tylko i wyłącznie gorące nowości, ale od bardzo gorącej nowości pragnę rozpocząć. I wspominałam już o niej na Instagramie i jest to książka, która na polskim rynku, z tego co wiem, pojawi się w czerwcu. I jest to najnowsza powieść E L James, czyli The Mister. Ja mam zamiar na dniach zabrać się za tę książkę i Wam ją zrecenzować. Podejrzewam, że będzie to jak zwykle pasjonująca i świetnie napisana lektura. Cudowny język, język literacki, wiecie. Mm, to będzie to. Znowu oczywiście ym, już sam opis jest cudowny, że zatracimy się w pasjonującym y, love story. Y, że, że mamy tutaj, y, oczywiście rzecz się dzieje w dwa tysiące dziewiętnastym roku, tym razem w Londynie. Mamy tutaj arystokratę, który y, nigdy y, nie musiał pracować. E, nagle, wiecie, dziedziczy majątek po swojej rodzinie, dziedziczy te wszystkie tytuły arystokrackie. E, na swojej drodze spotyka jakąś utalentowaną muzycznie dziewczynę. No i wybucha ten romans, ten pełen pasji właśnie romans. No i będzie się działo, jak to wiecie, u E L James musi się dziać. Także Grey dwa, tym razem w, wśród brytyjskiej arystokracji. Także wiecie, ja już nie mogę się doczekać, co tu się będzie działo znowu, wiecie, kawał lektury.
Także The Mister czeka na mnie, ja już, już grzeję się tam, wiecie, w doku startowym. No ale, ale jak już przeczytam, to oczywiście Wam opowiem, jakaż to była pasjonująca lektura. Oczywiście spodziewam się kolejnych tomów, co najmniej trzech. Potem zmienimy perspektywę, rzecz jasna, nie? Teraz mamy z jego perspektywy, później będzie z jej perspektywy, oczywiście będą filmy. Także w walentynki wiemy, może nie w tym roku, ale na przyszły wiemy, na co idziemy do kina. Także na pewno będzie przebój kasowy, bo jak żeby mogło być inaczej. Także The Mister to mój pierwszy zakup. Na szczęście był za pół ceny, także sami rozumiecie. <laughs> Tak, gdyby nie to, że za pół ceny, to pewnie przeczytałabym e-booka, a tak to skusiłam się na wersję papierową. No, to rzecz pierwsza. Lecimy dalej. Kolejna książka, która u mnie się znalazła, również z Amazona, to książka, która została przetłumaczona na język polski, ale książka, którą mam ochotę przeczytać w oryginale, no bo to jest książka oryginalnie napisana po angielsku. I jest to książka, która w Polsce ukazała się nakładem wydawnictwa Wilga, bo jest to książka w zasadzie dla dzieci, aczkolwiek książka, która absolutnie wzrusza również dorosłych. I jest to The Boy at the Back of the Class. Powiem wam szczerze, że nie pamiętam tytułu po polsku, ale wydana jest dokładnie w tej samej szacie graficznej. I jest to opowieść o tym, jak to pewnego dnia, dokładnie na początku roku szkolnego, dzieci zastanawiają się, co też nowego się wydarzy. Są przygotowane na to, że ktoś dołączy do ich klasy i wiecie, to takie nerwowe oczekiwanie, kim będzie ten ich nowy kolega, ta nowa koleżanka, a okazuje się, że do ich klasy dołącza uchodźca. I tak naprawdę ta książka bardzo dużo uczy dzieciaki i nie tylko dzieciaki, bo również nas dorosłych, właśnie współcześnie, kiedy tak naprawdę powinniśmy być bardzo wrażliwi na inne kultury, na równość społeczną, gdzie powinniśmy się absolutnie wystrzegać rasizmu, który tak naprawdę możemy obserwować na każdym kroku, bo, bo, bo <laughs> rasizm już nie dotyczy tylko i wyłącznie, e, bądźmy politycznie poprawni, Afroamerykanów, bo tak naprawdę rasizm dotyka nas Polaków również tutaj na wyspach, na, na, na każdym kroku, tak? Ale no, no nie tylko mówimy tutaj o nas Polakach, bo, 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 bo pewnie dotyczy on każdej jednej nacji. Rasizm dotyczy wszystkich ludzi i, i wydaje mi się, że, że, że właśnie w tej książce możemy się takiej równości wspaniale uczyć. Ja tę książkę zaczęłam już czytać i, i sam początek już mi się bardzo podobał. Znaczy no, przeczytałam trochę więcej niż początek. Jest ona cudownie napisana, jest ona napisana takim Ładnym, wartkim językiem. Taka fajna lektura dla dzieci i rodziców na takie wspólne chwile razem, ale, ale jeżeli jesteście dorośli, nie macie dzieci, z którymi moglibyście przeczytać tę książkę, przeczytajcie ją po prostu dla siebie, a naprawdę spędzicie mile czas. W Polsce nakładem wydawnictwa Wilga. Polecam serdecznie. Kolejna książka, która trafiła w moje ręce, trafiła ona do mnie za poleceniem Kat Vloguje, bo ona bardzo dużo opowiadała o tej książce ostatnimi czasy, a wydaje mi się, że do Kat trafiła ta książka za poleceniem Cam Book, ale nie jestem tego pewna. Jest to książka o bardzo podobnej tematyce, ale już o nieco starszych bohaterach. Jest to A Very Large Expanse of Sea, Tahereh Mafi. Jest to książka z nurtu Young Adult i rzecz się dzieje po jedenastego września, kiedy młoda muzułmanka nie potrafi się odnaleźć w swoim środowisku, że tak naprawdę wszyscy zaczynają ją postrzegać przez pryzmat tych ludzi, którzy dokonali ataków, że ona już nagle nie jest równoprawnym obywatelem, ona już jest tą muzułmanką. I jak ona sobie próbuje poradzić z tym problemem, tak? Jak, jak ona nosząca na co dzień hijab jest postrzegana w swoim środowisku. To jest podobno bardzo wzruszająca i bardzo piękna historia. Na dodatek króciutka. Mam nadzieję znaleźć y, chwilę na nią już wkrótce i, i przeczytać tę historię, tym bardziej, że ma ona tyle fajnych opinii i, i naprawdę chcę ją przeczytać. Mam nadzieję, że <laughs> pójdzie mi z nią lepiej niż z Radio Silence, która również jest tak bardzo polecana, już teraz przetłumaczona na język polski i już w sprzedaży, a u mnie wciąż w oryginale stoi na półce już od roku i, i jeszcze się za nią nie złapałam, ale obiecuję, że w końcu to zrobię <laughs> i w końcu przeczytam tę powieść. No, ale Very Large Expanse of Sea czeka na swoją kolej, kolej również u mnie. Serdecznie Wam polecam tę książkę. Kolejna książka, która trafiła w moje ręce, trafiła nieco przez przypadek, ale kiedy już przeglądałam e, książki z nurtu Young Adults, rzuciła mi się w oczy okładka, bo okładka jest bardzo ładna, pokażę Wam ją za chwilę, ale jak przeczytałam jej opis, to wydał mi się on <laughs> bliski, bo to jest książka, która traktuje o tym, jak ludzie w życiu się mijają. I niezależnie od tego, ile mamy lat, czy jesteśmy już dorośli, czy jesteśmy dojrzali, czy po prostu jesteśmy jeszcze bardzo młodzi, to właśnie ta rzecz przydarza nam się non-stop. Że kiedy ta jedna połowa jest gotowa, to ta druga właśnie przeżywa ten swój okres buntu, szaleństwa. Kiedy ta osoba, która przeżywa ten bunt i szaleństwo, dojrzewa, to nagle w tej drugiej, w życiu tej drugiej osoby dzieje się taka rzecz, że, że to ona nie jest wtedy gotowa na to spotkanie, tak? Na to, by, na to bycie razem. I o tym właśnie traktuje ta książka. Spójrzcie na okładkę, ona jest po prostu przepiękna, tak? Ona się tak cudownie mieni. I, i, i właśnie to jest chyba cała radość <laughs> brytyjskiego rynku, że nie dość, że one wszystkie książki są lekkie, że one wszystkie są tego samego rozmiaru, to jeszcze mają przecudne okładki. Goodbye Perfect, Sarah Barnard. Best Friends Don't Tell, Goodbye Perfect. No, to jest właśnie o, książka o tym, jak to ludzie się mijają. E, tu jest właśnie takie, takie zaznaczenie for older readers. Także polecam. Może czytaliście, może polecacie. Jestem bardzo ciekawa waszych opinii. Kolejną książkę wrzuciłam do koszyczka, bo była na niebywałej promocji. Ona kosztowała jakieś takie totalne grosze. I to jest kolejny tytuł autorki, której nazwiska nie potrafię przeczytać, ale nie ja jedna, bo to jest ta autorka e, bodajże chińskiego pochodzenia, Celeste Ng lub coś takiego. Autorka e, książki Little Fires Everywhere i to jest jej kolejna powieść Everything I Never Told You. Co my tutaj mamy? Mamy rodzinę amerykańsko-chińską mieszkającą w Stanach. Wydaje się być to zżyta, fajna rodzina i nagle pewnego dnia ciało córki zostaje odnalezione w jeziorze. Co tam się wydarzyło? Oto jest pytanie i to jest tak naprawdę książka o więziach rodzinnych, o tajemnicy skrywanej w tej rodzinie. To bardzo wzruszająca, bardzo poruszająca opowieść i taka, ta, jest to taki portret miłości, kłamstw i, i bardzo dużo podobno tutaj też jest o problemach rasowych. Czy rzeczywiście? Oto jest pytanie. Nie wiem, nie czytałam. Wrzuciłam, bo, bo była taniutka i ją sobie zostawię na później. E, To, to tyle na ten moment. E, Autorka owa jest poczytna. Nie czytałam jeszcze nawet tego Little Fires Everywhere, ale, ale wiem, że, że, że ta książka ma również bardzo dobre opinie. O kolejnej książce przyznaję, że nie wiem zbyt wiele, ale jest ona po prostu przepięknie wydana i jest ona polecana przez Jessie Burton, autorkę miniaturysty. E, czyli ona po prostu musi być dobra. Jest to przepiękna kobieca baśń osadzona na początku siedemnastego Wieku. Jest to opowieść o siedemnastoletniej dziewczynie, która jest aktualnie ciężarna po raz czwarty i jak gdyby ona walczy o, o życie swojego dziecka i walczy o kobiecość. Pewnie jest to jakaś taka feministyczna nieco historia, ale z drugiej strony bardzo baśniowa. I zobaczcie, jak ona pięknie jest wydana. To są sztywne oprawy, bo jest to nowość i jest to debiut. Tytuł The Familiars, Stacey Halls. Ale no, no jest ona cudna. Będzie na pewno niedługo również w miękkich oprawach, ale tutaj właśnie najczęściej na brytyjskim rynku jest tak, że jeżeli są to nowości, to najpierw wydawane są w sztywnych oprawach. No ale no wklejka jest przepiękna, tak samo <coughs> przepraszam, zobaczcie tył. No, no ta książka jest przepiękna. Także wiecie, jak będę miała ochotę na baśń, to wiem, za co się zabiorę. Baśń dla dorosłych The Familiars. To tyle z Amazona, a za chwilę Wam pokażę moje ostatnie łowy z charytków. Przejdźmy do moich łowów z Charity Shop. Pierwsza książka jest w totalnie nienaruszonym stanie. Ona wygląda tak, jakby ktoś ją albo dostał w prezencie, albo przyniósł z księgarni i nawet jej nigdy nie otworzył. I jest to książka All the Light We Cannot See, Anthony Doerr. E, jest to opowieść o wojnie, jest to opowieść o dziewczynce niewidomej od szóstego roku życia i o niemieckim chłopcu. Ona jest e, Francuską, on jest e, Niemcem e, i oni ukrywają się w jakimś e, nadmorskim francuskim miasteczku. Ona, ta dziewczynka jest pod opieką swojego ojca i e, wydaje mi się, że gdzieś między nimi nawiązuje się jakaś przyjaźń. Chłopiec ukrywa się oczywiście przed e, Hitlerjugend i, i, i gdzieś właśnie ta historia jest opisana, ta historia właśnie budzącej się między nimi przyjaźni tej francuskiej dziewczynki i, i, i niemieckiego chłopaka. Em, tutaj właśnie już sam wstęp do tej książki jest opowiedziany, że jak kiedyś ten ojciec wybudował miniaturę Paryża dla tej dziewczynki, żeby ona mogła na podstawie tej miniatury nauczyć się drogi do domu, żeby umiała właśnie nie widząc wrócić do domu, żeby umiała rozpoznać tę drogę. Nie wiem, wydaje mi się, że ta książka będzie miała w sobie niesamowite ciepło, taki, wiecie, taki urok właśnie tej opowieści wojennej, ale i właśnie takie, takie ciepło, które ja właśnie w takich historiach lubię. Trochę przerażająca jest grubość tej książki i, i drobny druk, że, że, że to jest naprawdę taka poważna, poważna lektura. Zastanawiam się, czy ta książka już była wydana e, w języku polskim. Bym musiała sprawdzić, jestem bardzo ciekawa, ale, ale naprawdę zapowiada się ona dobrze. All the Light We Cannot See. No, to mój pierwszy z łowów. Idźmy dalej. Kolejna książka, która wpadła w moje ręce, to nie jest żadna nowość, ale kolejna książka absolutnie nowiutka. I to jest książka Pidgin English yy, Stevena Kelmana. To jest książka jego debiutancka. Może najpierw, co to w ogóle jest Pidgin English? Yy, Pidgin English to jest język imigrantów, czyli język o bardzo ograniczonej gramatyce, o bardzo y, uproszczonym słownictwie i wreszcie y, o bardzo ciężkim akcencie, czyli, czyli właśnie taki, wiecie, bardzo basicowy angielski, czasem nawet ciężki do zrozumienia, co, co mówca ma na myśli. Bohater tej książki, właśnie tutaj jak jest zapowiadane, jeżeli ktoś lubił książkę The Curious Incident of the Dog in the Night Time, e, polubi również tę książkę. Mi się The Curious Incident bardzo podobało, zatem tym bardziej Pidgin English jestem ciekawa. Ja już o tej książce bardzo dużo czytała, y, czytałam, słyszałam, ale jakby jeszcze nie miałam jej w rękach. <coughs> Przepraszam. Um, to jest historia chłopca z Ghany, który właśnie z matką przeprowadza się do Anglii. Yy, chodzi do siódmej klasy, czyli on ma ile? On ma aktualnie dwanaście lat. I ten dwunastolatek jest najszybszym biegaczem w swojej klasie, w swoim roczniku. Ma swoje indywidualizowane buty, to znaczy dorysował sobie trzy paski Adidasa i on jak gdyby chłonie tą całą zachodnią kulturę, wiecie, cieszy się słodyczami Haribo, jak gdyby całym tym takim otaczającym y, światem. I nagle pewnego dnia zostaje zamordowany jeden, jeden z sąsiadów, e, jeden właśnie z jego przyjaciół, można by powiedzieć. I jakby na znak, na znak takiego braterstwa na taśmie policyjnej ludzie wywieszają swoje buty. I co tam się będzie działo? O tym jest właśnie ta historia. Ona jest z jednej strony smutna, ona z jednej strony jest śmieszna, ona z jednej strony jest tragiczna. Wiecie, taka, taka życiowa historia, taka słodko-gorzka historia. Pidgin English.
Ta książka, wydaje mi się, że ona była wielokrotnie nagradzana i to jest naprawdę popularna i ważna powieść w tym kraju. Chociaż pochodzi z dwa tysiące jedenastego roku, czyli no tak naprawdę ona jest wciąż bardzo nowa. No, to mój kolejny z ostatnich łowów. Mam jeszcze jedną książkę, ale to za chwilkę. Ostatnia książka, o której dzisiaj będę Wam opowiadać, czyli mój ostatni łup, tym razem z Charity Shopu, to powieść Zadie Smith On Beauty. E, to jest jedna z jej starszych powieści z dwa tysiące piąty dwa tysiące szósty rok, kiedy była nagradzana. I to jest historia dwóch y, rodzin, Belsejsów i Kipsejsów, <laughs> spłaszczając nazwiska, spolszczając, przepraszam. E, to są dwie zwaśnione rodziny, które, które właśnie tutaj ze sobą prowadzą swoje boje i relacje tych rodzin właśnie Zadie na kartach tej powieści opisuje. Podobno czyni to mistrzowsko. E, ta powieść e, opisywana jest jako jedna z nich, z jej najlepszych i że jako ambitna, niesamowicie em, e, impresywna i, i cudownie pokazująca piękne obserwacje, tak? Że, że ona jest niesamowitym obserwatorem właśnie relacji międzyludzkich. No ja jestem ciekawa, tylko żebym w końcu znalazła na nią czas. No, to tyle. E, mam nadzieję, że mój book haul Wam się podobał. Dajcie w ogóle znać, czy lubicie moje anglojęzyczne book haule, czy, czy lubicie, kiedy opowiadam Wam o angielskich książkach. Czy Was ten temat interesuje. Wiecie, ja mam tutaj łatwy dostęp do, do, do angielskich książek, mieszkając w tym kraju. Jeżeli mój film Wam się podobał, proszę o kciuki w górę, proszę o komentarze, dajcie znać, o czym chcielibyście e, posłuchać na moim kanale. I do zobaczenia w kolejnym odcinku. Pa!